Witam wszystkich. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak zrobić koszulkę na jajeczko. Tutaj mam wydmuszkę i zrobioną już koszulkę. Postanowiłam, że pokażę Wam właśnie, jak zrobić ten wzór. Jest to ogólnie dostępny wzór w internecie, tylko jest tam troszeczkę zmodyfikowany, więc ja Wam pokażę tutaj na tym, jak to wygląda. Nie wiem, to z jakiejś książki pewnie jest przedrukowywane w internecie. A teraz Wam pokażę, wytłumaczę, jaki ten wzorek jest. Ten wzorek zaczynamy od kwiatka. Tylko jeszcze jedno chciałam Wam powiedzieć, że tutaj mam robione niteczką dziesiątką i igłą 1,1. Jednak na jajeczku uważam, że to troszkę wygląda topornie. Ja wiem, że Wy może jeszcze niektórzy nie macie cieńszych igieł, bo zaopatrzyliście się właśnie na początek w igłę 1,1, bo tą igłą najlepiej się uczyć, dlatego że no łatwiej się uczyć. Ale jeżeli już przebrnęliście przez początki, to możecie sięgnąć po cieńszą igłę. I do robienia koszulek jednak polecam igłę cieńszą 0,7 i nitkę 20. Ja tu mam muzę 20 też i igłę 0,7. I dzisiaj taką będę Wam pokazywać. Mimo że tutaj mam zrobione tą grubszą nitką i grubszą igłą, no ale jednak spójrzcie różnicę, spójrzcie na różnicę. To jest robione, to jest inny wzorek, ale to jest robione nitką cienką, a tutaj jest robione nitką grubszą. Będę robić ten wzorek, ten sam wzorek co tutaj, tylko cieńszą nitką. I zaczynamy. Zaczniemy od tego kwiatka, żeby go zrobić. I tutaj mamy, w tym kwiatku jest tak 4 węzełki, 6 węzełków, pikotek, 6 węzełków i 4 węzełki. I takich płatków Powinno być zrobione tyle, ile jest tych tutaj, ile nam wyjdzie. I w zasadzie powinno się zaczynać od tego kwiatka. Ale jako że ja pierwszy raz będę robić ten wzorek cienką nitką, to nie wiem, ile ten kwiatek będzie musiał mieć płatków. Tutaj, jak widzicie, jest płatków 5, bo tu mamy 5, tylko nam wyszło 5 takich sekwencji. Ale cienką nitką może nam wyjść więcej, będziemy musieli to mierzyć. Więc zacznę robić od tej części i dopiero potem zrobię kwiatka, tego kwiatka. Nie ma to takiego większego znaczenia, czy to robimy pierwsze tą, czy tą. A mówię, kwiatek zawsze dopasujemy ilość tych płatków do całego wzorku. Jeżeli będziemy mieli tą część, to wtedy będziemy wiedzieli, ile tych płatków nam potrzeba w tym kwiatku. No to pokazuję Wam ten wzorek. Zobaczymy potem, sama nie wiem, ile jeszcze tych mi wyjdzie, potrzeba zrobić, będzie to cienką nitką. No ale wzorek już Wam pokażę, żebyście mogli ćwiczyć. I wzorek, jak widzicie, to byłoby tak i do tego, jakby tak patrzeć, ale my zaczniemy w tym miejscu. W tym miejscu. Zrobimy tak, to kółeczko tutaj, to kółeczko tu, w tą stronę, tutaj i już dalej przechodzimy znowu do tego. Czyli jakbyśmy zaczęli stąd, to nasz się kończy, tyle się powtarza jakby. I to będzie cały czas powtarzane. Widzicie, od mojego paznokcia do igły i to ciągle powtarzane, bo tak może trudno się zorientować, ale od takiego kółeczka zaczynamy. Czyli kółeczko, które ma 3 węzełki, pikotek, 3 węzełki, 6 pikotków. Więc już zaczynamy robić. 1, 2, 3, pikotek, 1, 2, 3, pikotek i 6. I 6, 4, 5 i 6.
Jak zwykle jest mocowanie i tutaj zmieniamy kierunek, więc obracamy i ten łuczek to jest 5 węzełków, pikotek i 5 węzełków, 4, 5 pikotek i 5 węzełków, 2, 3, 4 i 5. I tu mamy już łuczek. Tak jak Wam mówiłam, jajeczko jest małe, więc jajko jest no małe i tu musimy używać, żeby nam to ładnie wyszło, cieńszej igły. 1. Drugie kółeczko jest takie samo. Coś mi się tu poplątało, więc zawsze jeszcze można zdjąć z igły. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Robione w sumie odwrotnie, bo od 6, potem pikotek, który tutaj właśnie trzeba zaczepić, połączyć razem i potem jest 2, 3 i pikotek i znowu 3. Te pikotki są łączące, więc nie trzeba, żeby były długie. I mamy tą część, o taką część, tą, widzicie, to jest ta część, zobaczcie, jest dużo mniejsza, no ale dlatego będzie to delikatniejsze na jajeczku. Zamykamy, obracamy i tutaj mamy tylko 3 węzełki. Następne to będzie 1, 2, 3. Jest bardzo króciutki łuczek, tylko 3 węzełki. Zamykamy, oczywiście obracamy i teraz robimy to kółeczko To kółeczko. To kółeczko. To kółeczko składa się z 3 węzełki, pikotek łączący, 2 węzełki, pikotek ozdobny, 2 węzełki, pikotek ozdobny i 4 słupki. I z drugiej strony tak samo. Więc zaczynamy. 3 węzełki, 1, 2, 3. Łączymy i robimy teraz 2 węzełki, 1, 2, pikotek, 1, 2, pikotek, 1, 2, 3, 4, pikotek. Tutaj robię króciutkiego pikotka. 1, 2, 3, 4. Ten pikotek jest krótki, kochani, bo on będzie pikotkiem łączącym. Zobaczcie tutaj. I te pikotki łączące mają to, że się wyciągają, bo jeżeli napniemy, to siłą rzeczy, jeżeli chcemy, żeby to wszystko wyglądało ładnie napięte, no to musimy troszeczkę pociągnąć, więc te pikotki się wyciągają. Więc robimy je małe, bo one siłą rzeczy potem jeszcze będą i tak nie takie malutkie. I już, i mamy teraz 2 pikotki. Nie, tutaj coś widzicie? Spójrzcie, już wiem, że zobaczcie, jest błąd, bo ja tutaj zrobiłam tylko pół słupka, widzicie. Dlatego właśnie jest łatwiej pokazywać na grubszej igle, bo widzicie, tu jest cały słupek, a tu jest, pierwszy jest tylko pół słupka, a jednak powinniśmy zacząć normalnie od całego słupka. Pokazuję Wam również takie rzeczy, błędy, bo żebyście zwracali na to uwagę, że musi być cały słupek, bo potem to widać. Spójrzcie tutaj, jakbyśmy zrobili. Zrobiliśmy tylko tego jednego, a tutaj jest dwa ozdobne. Czyli jeszcze jeden ozdobny, potem łączący i trzy.
1, 2. I teraz robimy ten łączący, króciutki i 3. I 3 węzełki. Zobaczcie, to wygląda na igle tak. O, teraz widać. I teraz zamkniemy to w kółeczko. To jest to większe kółeczko. To jest to większe kółeczko. Spójrzcie, już widać wyraźnie, że ono jest większe. I w zasadzie tu zamykamy. Jeszcze ten łuczek z 3 słupeczków i sekwencja wzorku jest zakończona, bo teraz zaczynamy już znowu kółeczko. Będziemy zaczynać po tym łuczku króciutkim. Spójrzcie, znowu zaczynamy kółeczko. Tak jak na tych pierwszych filmikach mówiłam Wam, że to jest lustrzane odbicie z reguły tych wzorków, więc tutaj jakby był środek, czyli robimy to kółeczko i później to kółeczko. To kółeczko zaczynamy od 3 węzełków, bo ono musi się nam tu połączyć z tym dużym kółkiem. Tutaj. 1, 2, 3, pikotek i 6. 2, 3, 4, 5, 6. I kółeczko. Obracamy rurkę i robimy ten łuczek o ten. 1, 2, 3, 4, 5 i znowu 5, 3, 4, 5.
I tu już mamy ten łuczek i znowu obracamy i robimy następne kółeczko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tutaj łączymy. I robimy teraz 3, 2, 3, pikotek łączący i znowu 3, 3. To jest ten pikotek tutaj w tym miejscu, widzicie? On jest połączony z tym kółeczkiem na środku, tak jakby połączony, i potem jeszcze jest 3 i łączone z tym. I tu już jest przygotowany do następnego dużego kółeczka, aby połączyć. Zamykamy, obracamy i robimy ten krótki łuczek składający się z trzech węzełków. 3 węzełki. Jak widzicie, nitka jest też jest cienka, ale spójrzcie, jak jest dobrze zaciskany, to spójrzcie, to jest w miarę sztywne, to nie leci, bo ważne jest, żeby to było dobrane igła do grubość nitki do grubości igły. To wtedy frywolitka ma to do siebie, że ona właściwie nawet nie musi być krochmalona. Chociaż większe, tak jak mówiłam, większe formy, warto troszkę ukrochmalić, to zawsze mają jeszcze taki sztywność jeszcze większą. 3 łączymy tutaj I dalej robimy to kółeczko większe. Zaraz będziemy mieli dwa takie. Tutaj robimy jeszcze dwa węzełki, pikotek i dwa węzełki, czyli i potem cztery. Po tych dwóch pikotkach ozdobnych robimy cztery węzełki, jeden pikotek, który będzie łączącym i znowu cztery węzełki, jeden ozdobny, drugi ozdobny, ten łączący i trzy węzełki. Zamykamy to w kółeczko. No i spójrzcie, ja tutaj Wam pokażę to już teraz, tak żeby, o, tak to wygląda. I teraz pokażę Wam na, zobaczcie, to byłyby te dwa kółeczka. A tak może będzie to widać. Widzicie, jaka jest różnica. Jest to no, dużo, dużo, bo zobaczcie, już na takim jednym to nam zostaje wielkością już, jakbyśmy tak wzięli od tego, zaczęli, nie? Przyłożyli, no to już nam to jedno kółeczko, to większe już nam tutaj wchodzi. Nie wiem, ile trzeba nam takich kółeczek. Jak zrobię w następnym filmiku, pokażę Wam, ile tych sekwencji mi będzie potrzebne, więc w następnym filmiku ja już to dokończę i pokażę Wam pierwsze, jak dołączyć ten kwiatek, a potem jak dołączyć następną część. Także tyle. Jeszcze chciałabym Wam pokazać, właśnie powiedzieć Wam, że mam tutaj zrobione jeszcze koszulki. Spójrzcie, tamten wzorek na bombkę można spokojnie wykorzystać również na koszulkę, na jajeczko. Spójrzcie, tutaj mamy takich 10. Oczywiście to jest igłą tą cieńszą robione i tu jest 10 takich sekwencji, jak na tej bombce.
Jeżeli nie pamiętacie wzorku, nie macie gdzieś zapisanego, to zajrzyjcie na sploteczki bombka, robimy bombkę. Tam macie dokładnie krok po kroku pokazane, jak robić ten wzorek. I oczywiście to zależy od igły i nitki, ile Wam trzeba. Jeżeli będziecie widzieć, że już macie naokoło, że Wam już obejmuje, to kończycie. I wtedy robicie, bo ja właśnie w ten sposób robię, że pierwsze robię z tej, zaczynam od środka, a potem dopiero tutaj dopasowuję ten wzorek. Jeżeli mam dopasowany wzorek, no to potem zaczynam już od tego elementu, potem następny element i następny element i tak już do końca. No i oczywiście zobaczcie, bo przecież koszulkę trzeba włożyć, więc to mamy, tutaj mamy taki kwiatek w tej koszulce i zakładamy to niteczką, ściągamy, układamy ładnie. Tutaj, jak widzicie, wysupłało się, ale to igła nawleczona nitką i tak jakbyśmy to szyli, robimy. I w ten sposób możemy tą koszulkę założyć i na mniejsze jajko, i na większe. I tak to wygląda. W następnych odcinkach pokażę Wam właśnie ten wzorek. Ja w sumie nawet sama nie wiem, jak on wyjdzie na tą cienką igłą i nitką, bo jeszcze nie robiłam. Zrobiłam ten i stwierdziłam, że jednak gruba igła